Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Dzisiaj dwa bezalkoholowe piwa z browaru, z mazurskiego browaru. Kayak. Kayak chyba był już na, na kanale, natomiast jest też Kayak w wersji Hoppy Wheat, czyli no, można powiedzieć inne piwo, jednocześnie ta sama marka. W sumie spoko, spoko. Jestem na tak, dodatkowo takie podnoszenie świadomości, żeby pływać na wodzie na trzeźwo, tak? Czyli jak piwo to bezalkoholowe. Polecam. Eee, zaczniemy od zwykłego, potem ten Hoppy Wheat. Kapsel firmowy mazurskiego browaru. No, lekko jakby utlenione, czyli jest taki kolor taki troszkę zgaszony. E, piwo ma napis nitro, czyli że jest wysycane azotem, nie było tego widać. Też taka zawiesina niezbyt ładna. No, apetycznie nie wygląda, ale ważne jak smakuje. Brzeczkowo. Brzeczkowo, taka troszkę herbata yy, zbożowa. Troszkę owocowo. Słodkawo, brzeczkowo. To nie jest tragedia, ale też jakoś super nie jest. Zobaczmy, czy lepszy będzie Hoppy Wheat, o którym możemy przeczytać, że to wersja bezalkoholowego pszeniczniaka w wydaniu naszych piwowarów. Piwo o wyraźnej goryczce i zbożowo-cytrusowym charakterze. W aromacie odczuwalny miodowy melon pochodzący z niemieckiego chmielu Hüll Melon. Całość dopełnia dodatek płatków pszenicznych, co podwyższa pełnię smaku. Taki sam firmowy kapsel. No zobaczmy, czy tu będzie lepiej. Niestety znowu takie zgaszone, zgaszony, zgaszony ten kolor jest, więc obstawiam, że jakiś problem chyba z utlenieniem. Też yy, farfocle pływające. Ładniejsza piana się zbudowała, bardziej agresywnie nalewałem. No, na pewno więcej cytrusów. Tak, w ogóle ogólnie nie czuć tej brzeczki w aromacie. Cytrusowe. Spróbujmy. Nie no. To jest inne piwo. Wyraźna goryczka, wyraźna cytrusowość, która przykrywa, po prostu przykrywa, bo podejrzewam, że ono jest, jakby nie było tego chmielu, to ono by było podobne do tego.
Ono nie jest tragiczne, ale jest takie nijakie takie. Bliżej mu do Okocimia zero. Natomiast tutaj bliżej do <laughs> Pinty Mini Maxi. Nie no, zdecydowanie to jest bardzo dobre piwo. Jest goryczka, konkret goryczka w drugim łyku. Nie ma tej e, takiej e, e, zbożowej brzeczkowości. Jest fajny aromat cytrusowy. No powiem wam, to jest bardzo dobre bezalkoholowe. Ten Kayak y, y, Hoppy Wheat jest naprawdę bardzo dobrze zrobionym piwem. Pytanie, czy tak się udało? E, czy może się różnią datami? A nawet nie, bo to jest krótszą ma datę. To jest do dwudziestego piątego czerwca, to jest do pierwszego lipca. Czyli teoretycznie o tydzień się różnią. E, na korzyść tego, czyli to jest młodsze, ale no to jest naprawdę bardzo dobre bezalkoholowe. To jest naprawdę bardzo dobre bezalkoholowe i jest zupełnie inne niż to. Dlatego, że goryczka dominuje, cytrusy dominują, przykrywają ewentualną brzeczkowość, której ja tutaj po prostu nie wyczuwam, a jednocześnie jest trochę ciała, więc nie jest to też takie puste. Piłbym. Piłbym, gdybym miał w stałej ofercie, to piłbym. Eee, bo mam wrażenie, że dorównuje e, najlepszym warkom e, Ambera bezalkoholowego I P A, e, najlepszym warkom e, tego bezalkoholowego z, z, z Zamiastem i tym niezłym warkom e, Pinta Mini Maxi. Myślę, że tym najlepszym nie, ale jest naprawdę bardzo dobrze. Kayak Hoppy Wheat polecam. Naprawdę mógłbym uwierzyć, że jest, że to jest normalne piwo. Mógłbym uwierzyć. Tutaj nie. Tutaj ta brzeczkowość jest wyrazista, od razu się czuje, że jest bezalko. E, no to pamiętajcie, na wodzie tylko piwo bezalkoholowe. Wasze zdrowie.